Dobra, cześć, ja jestem Król. Witajcie w mojej ekipie. Wbijajcie na mój kanał Króla, na Instagrama. No. No i wszystko. Na TikToka.
I na TikToka EKIPA.
Ekipy.
Dużymi literami.
Dużymi literami.
No, więc
Halo.
siema, ja jestem Trobomba, jak wiecie, nie? Wpadajcie na mój kanał Trobomba, na Insta Trobomba, więc jestem, zawaliście, zdjęcia fajne, super są, więc wiecie, wpadajcie tam, bo jest ekstra, zawaliście. No, subika na kanale Trobomba, na kanale EKIPA, na kanale Króla, więc wszystko musi się zgadzać, wszystko, rozumiecie? Więc będzie zawaliste filmy, tylko subika z dzwoneczkiem. Siema, z tej strony Trobomba, jest ze mną Król.
Siema.
Lecimy do sklepu, żeby wyremontować mieszkanie w bloku ekipy, dom drugi, rozumiecie to? Drugi dom ekipy. A ty rozwalaj stąd, a nie obok mnie jedziesz. No, więc remontujemy drugą ekipy, idziemy do sklepa i widzimy się zaraz w sklepie, więc do zobaczenia w sklepie. Widzowie, jesteśmy pod sklepem. Właśnie wchodzimy. To jest taki elektryczny, gdzie będziemy kupywać rzeczy do kuchenki, żeby ją tam naprawić, więc po wyjściu ze sklepu pokażemy wam, co to są za rzeczy. Do zobaczenia później. Wyszliśmy ze sklepu. W sklepie nie ma części do kuchenek, więc musimy jechać chyba do Warszawy.
Nie ma.
Ale raczej nie pojedziemy, bo nam się nie chce, nie mamy czym, więc nam się nie chce, więc dobra, więc kończymy. Później się zaraz widzimy już na chacie spokojnie, więc i porozmawiamy na jakieś tematy, więc do zobaczenia już w domu ekipy. Siemano, siemano, właśnie kupiliśmy selfie sticka, żeby wam lepiej nagrywać, więc na razie. Widzimy się później, jak już otworzę tego selfie sticka, będziecie mnie widzieć po selfie sticku, więc ja zdejmuję maskę ze sklepa i widzimy się zaraz. Witam ponownie, kupiliśmy już takiego selfie sticka, więc teraz unboxing, mini unboxing. Sprawdźmy, jak działa. Czy coś tu nie utknęło przypadkiem? Nie, to jakiś karton, to to wywalamy sobie tam. Teraz bierzemy to. O, ale się będzie wysuwać. Ciężko to działa, powiem wam. Tak o, więc trzeba tu nauczyć się z tym działać. I więc to wygląda tak. Tu jest kabelek do podłączenia, więc to jest wszystko, więc widzimy się zaraz z selfie stickiem już na telefonie. Widzowie, idziemy kupić z królem Selfie sticka dla króla, bo królowi też się zachciało selfie stickować, więc lecimy do sklepu i widzimy się później ze selfie stickiem króla, więc do zobaczenia. Dobra, kupiliśmy selfie sticka dla króla. Trzymaj, król.
Dzięki, dawaj.
Twój. No i to na tyle. Więc wszystko mamy kupione, więc widzimy się w domu. Ekipy. Więc to na tyle w tym odcinku. Żegnamy Was. Nara, do zobaczenia w kolejnym odcinku.